Cześć! Szymon z tej strony, witam na moim kanale. Witam w kolejnym odcinku Przeczytany z biblioteki. Tym razem powiem kilka słów na temat książki. Ale będzie to książka o komiksach. A w zasadzie o twórcy komiksów dokładniej. Czyli Polch, Kowal od komiksów, autorstwa Daniela Koziarskiego i Wojciecha Obremskiego. O jednym z najbardziej cenionych twórców komiksów nie tylko z P R L u. To jest książka, którą wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bibliotece Głównej przy ulicy Słowackiego. W dość ciekawy sposób przedstawia na sylwetkę Bogusława Polcha, jednego z najbardziej znanych y, artystów polskich, y, którzy, rysowników komiksowych, szczególnie z okresu P R L u, kry-, dysponującego bardzo charakterystyczną, realistyczną kreską. Jest tu, jest to książka, która opisuje sporo wydarzeń. Do tego jest bardzo fajnie opatrzona kadrami, więc możemy sobie przyglądać się, jak wygląda ta kreska Bogusława Polcha. Możemy się dowiedzieć troszeczkę o kulisach, jak te komiksy powstawały przed laty, między innymi o tym, jak które projekty się udały, które niekoniecznie. Co jest bardzo, bardzo ciekawą lekturą. Ja się od razu przyznam, że Bogusław Polch, jeżeli chodzi o styl rysowania, to nie jest mój ulubiony artysta. Zawsze z tego, powiedzmy, pokolenia wolałem Grzegorza Rosińskiego. I jego twórczość dużo bardziej mi przypada do gustu, ale nie, nie, nie sposób odmówić talentu panu Bogusławowi. I mamy tutaj bardzo, bardzo wiele takich właśnie smaczków, ciekawostek, opisów. I na koniec taka bardzo sentymentalna podróż do przeszłości, przedstawienie głównych dat i parę zdjęć z archiwum prywatnego, że tak określę, artysty. Różnych okresów jego życia. Mnóstwo, mnóstwo takich ciekawostek. Jeżeli jesteście fanami Bogusława Polcha, książka jest dla Was obowiązkowa. Jeżeli jesteście fanami polskiego komiksu, też, ogólnie rzecz biorąc, bo to jest sporo ciekawych informacji, tym bardziej, że wiele z tych historii, na wielu z nich się wychowaliśmy. Szczególnie na Funky Kowalu, to jest jedno z bardziej, z najsłynniejszych, największych dzieł tego twórcy. Jeżeli ogólnie jesteście fanami komiksu, niekoniecznie polskiego, niekoniecznie Bogusława Polcha, i tak warto to przeczytać. Można zobaczyć z jak, choć trochę, z jakimi trudnościami się mierzyli ci artyści. Jak to wyglądało lat trzydzieści, czterdzieści temu. Może kiedyś powstanie książka, która będzie przedstawiała, może już jest, a jeszcze o niej nie wiem, która przedstawia, jak wygląda tworzenie komiksów w Polsce w dwudziestym pierwszym wieku. To, jak to wyglądało w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, czy nawet dziewięćdziesiątych, można spo-, sobie zobaczyć między innymi w tej książce.
Ja zachęcam do odwiedzenia oczywiście biblioteki. Możecie tam spotkać wiele fajnych pozycji książkowych, komiksowych, różnych ciekawostek. Ja przeczytałem, jestem zadowolony, że przeczytałem. Poszerzyło to moją wiedzę. Jak będą jeszcze tego typu pozycje około komiksowe, które poszerzą horyzonty, pokażą coś więcej o kimś, kogo, o kim słyszałem, ale kogo powiedzmy kulis czy życia prywatnego nie znałem, to z chęcią o tym poczytam. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!